Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zdrapię zdrapki, które są widzów, a dokładnie widzów, którzy udostępnili post. Także pierwsza zdrapeczka. Ta zdrapeczka będzie, znaczy wygrana w tej zdrapce będzie Agnieszki Woźniak. Agnieszko, dziękuję Ci za udostępnienie postu i trzymaj teraz kciuki. 24 zł, 2 zł, 2 zł, 24, czyli mamy pół na pół. O, masz wygraną, proszę bardzo, ale fajnie. Czyli Agnieszka Woźniak wygrywa 2 złote w zdrapce. Proszę, odezwij się do mnie po wygraną. Napisz mi, czy chcesz przelew, czy zdrapeczkę jakąś za dwójeczkę. No fajnie. Kolejna zdrapeczka należy do Angeliki Koreckiej. Angeliko, dziękuję Ci za udostępnienie posta. Trzymaj kciuki. Co tu jest? 25 tysięcy. Wow. 12 zł, 12 zł. Co dalej mamy? 24, złotóweczka i stówka. No niestety nie udało się. No trudno. Szansa zawsze jakaś była, nie? Łukasz Stefaniak otrzymuje tą zdrapeczkę. Łukaszu, dziękuję Ci za udostępnienie posta. No i trzymaj kciuki, jest stówka. 12 zł. O, 12 zł po raz drugi. Stówka po raz drugi. Łukasz, pół na pół. Pół na pół. Dwójeczka. I ło, kurde, zobaczcie to, jaka wygrana. Ja nie mogę. Łukasz, ale masz szczęście. Wielkie szczęście dla Łukasza. Łapeczka dla Łukasza. Kurczę, Łukasz, no. Pięknie, pięknie. 12 zł. Napisz mi, co dalej. Przelew, czy jakieś zdrapy za te 12. Ale pięknie. Łukasz. Łukasz Stefaniak. Dałeś czadu. Kolejna zdrapeczka należy do Katarzyny Flo. Kasiu, dziękuję za udostępnienie posta. Co tu mamy? 5000, Kasiu, 5000. Będzie piątka wpadnie. Zobaczymy. Na razie nie mamy tutaj trzech identycznych kwot, no ale drapiemy dalej. Kasiu, mocniej kciuki musisz trzymać. 25 tysięcy i 25 tysięcy. Było blisko głównej wygranej, no ale się nie udało. Dobrze, kolejna zdrapeczka należy do Joanny Kapilita. Kapilita, Joanna Kapilita, dziękuję Ci za udostępnienie posta i cała wygrana tutaj w tej zdrapce jest Twoja. Także trzymaj kciuki. Na razie nic. O, 200, 200, będzie trzeci raz 200. 5000 po raz drugi i no pół na pół zdrapka się trafiła. Pół na pół. Niestety. Pustaczek. No i ta zdrapeczka należy do Wiktorii R. Wiktorio, dziękuję Ci za udostępnienie pościka. No i teraz trzymaj mocno kciuki. 200 zł, 12, główna wygrana, stówka, 200 po raz drugi i 12. Nie udało się, moi drodzy. Łapeczka w górę pod filmikiem. Osoby, które wygrały, macie 48 godzin, żeby się do mnie odezwać. Okej, na razie, cześć.